Zobaczcie, mam taki specjalny sprzęt, który mierzy, ile decybeli coś ma! Jestem teraz pod naszą ubikacją, Łukasz jest akurat w środku. Co? 110 decybeli? Łukasz, co ty tam robisz?
Uff.
O, dobrze, że nie mam smrodomierza.
Ale się wysikałem.
Tak więc w dzisiejszym odcinku zostawiasz suba, zostawiasz łapkę w górę, a ja kupiłem specjalny przyrząd, który będzie mierzył decybele. Będziemy dzięki temu razem z Jackiem Frostem mierzyć się w różnego rodzaju konkurencjach, takich jak nalewanie energetyka. I wszystkie rzeczy polegają na tym, że musimy je zrobić jak najciszej. Było jak najmniej decybeli.
A ja?
Dobra, więc zaczniemy w takim razie od pierwszej konkurencji, czyli otwieranie puszki. Dobra, wybieram B12. 82 miałem.
Fuuu. Ile miałeś?
82. Ile było?
70 coś.
Kurde! Dobra, wygrałeś. Tę konkurencję wygrałeś.
73, 73. Wiedziałem, żeby zakryć ręką, ale i tak dużo, strasznie dużo.
Musimy, stary, nalać.
No, 79 aż. A tak to było poza pierwszym tym przelaniu. 55 miałeś najwyżej, teraz miałeś 80.
No dobra, twoja kolej w takim razie.
Prawie. Nie można ruszyć szklanki.
Mhm. Nie no, co? Czemu?
<laughs> Bo przelałem na ściankę.
70 miałeś najwięcej tylko, więc wygrałeś, no.
Tak? Jezu, bałem się na początku. Przecież jakie to jest cholerstwo, tak powoli lejesz i to jest głośniejsze niż od tego, co zrobiłem na końcu.
No.
<laughs> O kurde, nie wiem, w którym momencie dobiło 45 i nie wiem, czy się zaczął śmiech, ale chyba 45, 48 dobiło. Jak tak walnąłeś.
Dobra, twoja kolej. No, 60! Jakie gulgnięcie! O nie! Dobra, uwaga. Jak to zrobić cicho? Jest na to jakiś lifehack?
Jeez, 82,9. Zrobiłeś najwięcej.
Może nie było najgorzej.
Nie no.
68. O, 90. Dobra.
97!
Dobra, tę konkurencję mi się udało.
Nie, ja nie mam cierpliwości do takich rzeczy.
Aha. To będzie najcięższa konkurencja, bo trzeba będzie je otworzyć, a następnie zjeść.
71, ale 70,4 było chwilę wcześniej. Ja 71, no. Na sam koniec, takie już otwarcie.
Nie, w opór dobrze, stary. Jak MMM-sy pierdyknęły 90, trzeba ugryźć pół chipsa mniej więcej.
54 przy ugryzieniu, ale nieźle.
Jestem z siebie dumny.
Tak, 71 i 54. <laughs> To nie było szans, nie chciało mi się otworzyć w ogóle.
75. Tu miałeś 50, więc wygrałeś.
Jezu.
Przegrałeś w otwieraniu, wygrałeś w gryzie.
Mhm. Spodziewałem się.
Kolejna konkurencja to przesunięcie tego krzesła. Trzeba go przesunąć, ale nie można go podnosić, tylko trzeba po prostu przesunąć go po ziemi. I komu się to uda lepiej, ten wygrywa. O nie. O nie.
65. Aż 65.
To było tragiczne.
Było do zrobienia na 55.
Nie, wygrałeś już dotąd.
Jest.
59 miałeś.
A dało się na 50 zrobić.
Stary, ale jak już sunąłeś, to było tylko 38. Teraz rozerwanie kartki na pół przez całą długość.
Ja pierdzielę. <laughs> Jaki stres. 68,4.
Kurde, głośne.
Zrobiłeś tak 3 razy, aż niestety. Ale nieźle świrowało to.
Aha.
65 miałeś najwięcej, więc wygrałeś.
Jezu, jest! Ale już tak pomyślałem, jeżeli zwaliłem to w trakcie, to bym się wkurzył, że tyle próbowałem jeszcze.
Aha, no. Dobra, teraz wyciskanie pianki do golenia na rękę. Zobaczymy, kto będzie w stanie ten.
Razem z otwarciem.
Dobra.
<laughs> Jeszcze nie poddajmy się, ale... Jakieś...
72 albo 78, nie do końca zobaczyłem, więc jeżeli będę miał poniżej 70, to wtedy wygrałem.
Nie przekroczyło 45, ale ja miałem pierwszą rundę i to strzeliło wtedy.
No, no.
Ale nie no, nie ma co. Tą rundę wygrałeś, to tak ekstremalnie.
Finałowa konkurencja.
O nie, tutaj.
Nadepnięcie na klocki Lego. Dobra.
Z 62 spadło na 66 potem. I tak jak zszedłeś.
Zdaje mi się, że remis. 66-7 miałeś najwięcej, no.
Tak? No to mógł być remis akurat.
Dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zacząłem szukać rzeczy, która jeszcze była fajna do zmierzenia decybeli.
Ale w drugiej części.
Tak, słuchajcie, jeżeli chcecie...
Otwieranie coli przecież jest gazowane.
O, no, jeżeli chcecie zobaczyć na przykład otwieranie coli, co nie będzie łatwe na pewno na odcinku, trzeba będzie robić to wolno i tak dalej, to jeżeli zostawicie 10 000 łapek w górę, to nagrywamy kolejną edycję tego dokładnie challenge'u, więc subskrybujcie, ja się z wami żegnam, to było na tyle, na razie.